Witam Państwa, z tej strony Srebrne Prowokacje. Dzisiaj kolejny odcinek plenerowy. Dzisiaj porozmawiamy na temat komentarzy, dwóch komentarzy, które ostatnio zostawiliście pod moimi filmami. Jeden z tych komentarzy był dosyć mocno krytyczny, ale myślę, że bardzo wartościowy i warto się do niego odnieść. Zapraszam Państwa na odcinek. Słuchajcie, jak widzicie, jesteśmy w plenerze. Ja już w tym miejscu kiedyś dla Was nagrywałem, było to w scenerii letniej. No dzisiaj widzimy, że mamy zdecydowanie <laughs> bardziej zimno, staw zamarznięty. Natomiast no już się ociepliło po tych ostatnich mrozach, także całkiem przyjemnie w plenerze. Słuchajcie, pierwszy komentarz, do którego chciałbym się odnieść, to komentarz dotyczący tego, że pokazuję na moich filmach śmieci, może inaczej, nie że pokazuję na moich filmach śmieci, tylko komentujący napisał, że nie kupuje takich śmieci. Komentarz pojawił się po publikacji dwóch filmów dotyczących taniego zakupu srebra w postaci monet obiegowych, czy to w internecie, czy w, na giełdzie staroci. Komentujący napisał, że nie kupuje takich śmieci, a ja pokazując tego typu monety wpuszczam zwłaszcza młodych inwestorów w maliny, ponieważ wyrzucają pieniądze w błoto. Tutaj padło, padł również argument, że pokazywanie takich monet to generalnie szukanie większego frajera, czyli mówiąc wprost, naganiamy na to, żeby ktoś jeszcze takie monety od nas w przyszłości odkupił, a zdaniem komentującego szanse na to są nikłe. I słuchajcie, tutaj chciałbym się odnieść do tego komentarza na dwóch płaszczyznach. Pierwsza kwestia jest taka. Pamiętajcie o tym, że moje filmy nie mają charakteru porad inwestycyjnych. Ja o tym wspominam regularnie. To, co ja Wam tutaj pokazuję, to jest moje podejście do monet srebrnych. Celowo od dłuższego czasu unikam słowa inwestycji w monety srebrne, a raczej, raczej skupiam się na słowie kolekcja. No i chciałbym, żebyście właśnie w ten sposób to odbierali. Pamiętajcie o tym, że ja na, na rynku tych monet czy rynku srebra jestem mniej więcej od półtorej roku. Moje doświadczenie nie jest duże i to, co ja Wam tutaj pokazuję, to jest bardziej dzielenie się właśnie takimi doświadczeniami osoby początkującej. Filmy te również bardzo mocno mnie motywują do tego, żeby właśnie tą wiedzę w zakresie tych monet poszerzać. No co nie zmienia jednak faktu, że nie traktujcie tego, co ja Wam tutaj pokazuję, jako porady inwestycyjne. Pamiętajcie, że każde inwestowanie wiąże się z ryzykiem i zakup monet jakichkolwiek, czy srebrnych, czy złotych, czy współczesnych typu bulion, czy monet premium, czy monet historycznych, zawsze obarczony jest ryzykiem utraty części bądź całości kapitału. Dobrze, no to więc to jest taka, powiedzmy, asekuracyjna odpowiedź w zakresie tego, że namawiam osoby młodsze do zakupu monet czy też śmieci, jak to padło w tym komentarzu. Natomiast teraz przyjrzyjmy się, czy rzeczywiście to, o czym ja mówię, to śmieci. Mamy, no to warto powiedzieć, mamy dzisiaj dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Cena spot srebra wynosi gdzieś w granicach stu złotych, tak? I dla mnie, kupując monety srebrne, nieważne czy monety bulionowe, czy monety właśnie obiegowe, popularnie zwane junk silver, najważniejsze jest to, żeby kupić te monety jak najtaniej, jak najbliżej ceny spot. I teraz sprawa jest jasna. Jeżeli mamy monety bulionowe i trafiłbym ofertę na monety bulionowe w fajnej cenie, no to myślę, że bym się nie zastanawiał, tylko bym je od razu kupował. Natomiast na dzisiaj ceny monet bulionowych obarczone są premium w wysokości około trzydziestu, a nawet więcej procent. Czyli mówiąc wprost, jeżeli cenę spot mamy w granicach stu złotych, no to monety bulionowe kupujemy spot plus trzydzieści procent, czyli gdzieś w granicach stu trzydziestu, a nawet pod sto czterdzieści złotych. I tutaj pamiętajcie o jednej rzeczy. Ja, tak jak już Wam wspomniałem na początku, yy, interesuję się tym rynkiem od, no, od sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. W tamtym okresie normą było, że za monety bulionowe dopłacało się mniej więcej dwadzieścia, około dwadzieścia procent do ceny spot. No i był to rozsądny deal. Jeżeli chciało się te monety sprzedać, dealer odkupował te monety mniej więcej spot plus cztery procent, czyli było się piętnaście procent w plecy, jeżeli u tego samego dealera by się tę monetę kupiło i sprzedało. W międzyczasie rok dwa tysiące dwudziesty no, przyniósł naprawdę sporo zamieszania. Pierwsza kwestia to to, że te premium wzrosło, tak jak już Wam wspomniałem, do trzydziestu do trzydziestu pięciu procent. Druga kwestia, że pojawiło się sporo miejsc, w których można monety bulionowe kupić z drugiej ręki, można je kupić taniej. Na przykład na Szlachetnych Inwestycjach. Pamiętajcie, że kod rabatowy na ten portal znajdziecie tutaj w opisie filmu. No i teraz tak. Wychodząc z założenia, że zależy mi na tym, żeby monety kupić jak najtaniej, patrząc na ceny monet bulionowych z premium trzydziestoprocentowym, zaczynamy szukać czegoś tańszego. No i dochodzimy do monet właśnie junk silver. No i teraz tak, patrzę sobie, jak ten rynek wyglądał przed, przed pandemią. Mianowicie w dwa tysiące dziewiętnastym roku rynek monet typu, nie wiem, na przykład weźmy P R L, popularne mapki. Mapki te były kupowane, sprzedawane w cenie spot. Czyli można było bez problemu je kupić, można je było bez problemu sprzedać. Dodatkowo dealerzy te mapki odkupywali, czyli dajmy na to, jeżeli mapka kosztowała dwadzieścia złotych, no to można ją było bez problemu dealerowi odsprzedać za siedemnaście.
Dzisiaj mapka kosztuje gdzieś w granicach trzydziestu złotych. Jak pytałem dealerów, no to odsprzedać można ją mniej więcej za dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć złotych. A bez problemu znajdzie się kupca na mapki na rynku wtórnym, bo no, powiem szczerze, wiem to, bo to po prostu przetestowałem. No. Więc w moim odczuciu mówienie o tym, że to są monety śmieciowe i raczej nie będą nic warte, no ja się z tym nie zgodzę. Natomiast jeszcze raz, tak jak powiedziałem, asekuracyjnie nie jestem doradcą finansowym i to jest tylko i wyłącznie moje podejście. Każdy musi sam podejmować decyzje w zakresie swoich finansów, swoich oszczędności. Jeszcze inaczej wygląda sprawa, jeżeli byśmy popatrzyli na monety historyczne. Monety typu franki francuskie z okresu łacińskiej Unii Monetarnej. Ja również parę razy Wam te monety pokazywałem. No i słuchajcie, tutaj sprawa jest jeszcze bardziej skomplikowana. Na dzisiaj takie najbardziej popularne, oczywiście w stanach obiegowych monety można kupić gdzieś w granicach dziewięćdziesięciu do stu złotych. Przy dzisiejszej cenie srebra około sto złotych za uncję. Tam mamy w przeliczeniu dwadzieścia dwa i pół grama czystego srebra. No słuchajcie, jeżeli cofniemy się do dwa tysiące dziewiętnastego roku, cena tych monet była taka sama, czyli tutaj można powiedzieć, że pomimo tego, że cena srebra znacznie wzrosła, cena spot srebra, no to ceny tych monet aż tak bardzo się nie zmieniły, czyli można powiedzieć, zbliżyły się i wartość tych monet, czy nie wartość, a cena tych monet zbliżyła się do ceny spot. Ja kupując taką monetę z okresu łacińskiej Unii Monetarnej, moje podejście jest takie, że kupuję ją płacąc odpowiednio więcej, licząc na to, że w momencie, gdy cena spot srebra wzrośnie znacznie, no to cena tej monety również wzrośnie, natomiast gdyby cena spot srebra spadła, to cena tej monety z okresu łacińskiej Unii Monetarnej no nie powinna aż tak drastycznie spaść. Czy tak będzie? Naprawdę nie wiem. Natomiast tutaj pojawia się u mnie jeszcze jeden dodatkowy aspekt, to znaczy, że te monety najzwyczajniej w świecie mi się podobają i powolutku buduję sobie kolekcję właśnie z tych monet historycznych, łącząc, można powiedzieć, przyjemne z pożytecznym. Przyjemne, bo podoba mi się to, a pożyteczne, no bo jednak y, zostaje w moim y, zbiorze troszeczkę srebra, srebra wysokiej próby, srebra, która ma, które ma również wartość historyczną. Oczywiście, tak jak już wielokrotnie tutaj wspominałem, ja nie mam u siebie w zbiorze w tej chwili monet w jakichś rewelacyjnych stanach menniczych, bo to jest zupełnie inna bajka i ceny tych monet już są no, yy, na pewno warte, znaczy może inaczej, takie monety na pewno warte są zainteresowania, natomiast tam już nie ma w ogóle sensu mówienia o tym, czy ile wynosi premium, jak się ma cena spot, bo, bo po prostu ta cena już nie od tego, nie od tego zależy. Dobra, słuchajcie, tutaj Wam staram się po prostu krótko przedstawić mój punkt widzenia w zakresie monet, czy też śmieci, jak to komentujący nazwał. Czy mam rację? Nie wiem, czas pokaże. Każdy podejmuje decyzję we własnym zakresie. Dobra, słuchajcie, to był pierwszy komentarz. Krytyczny, tak jak już Wam wspomniałem. Drugi komentarz, może nie krytyczny, natomiast odnoszący się do czegoś, co już dzisiaj wielokrotnie powiedziałem. To znaczy komentujący napisał o tym, że w przypadku monet, które nie mają próby dziewięć dziewięć dziewięć, trzech dziewiątek bądź czterech dziewiątek, nie ma sensu mówić o i przeliczać ich wartość na cenę spot, ponieważ żeby, żeby o tym, żeby tutaj odnosić się do ceny spot, to należałoby właśnie mówić o czystym srebrze, które funkcjonuje w obrotu, w obrocie bankowym. Jeżeli mówimy o monetach, które nie mają czystej próby, nie są jakby czystym srebrem, no to nie powinno się używać ceny spot. I słuchajcie, i tutaj poniekąd można powiedzieć, że coś racji w tym jest, no bo na pewno gdybyśmy byli bankami, no to oczywistym byłoby, że obracalibyśmy sztabkami pewnie kilogramowymi albo jeszcze jakimś większym nominałem, żeby jak najtaniej to, może inaczej, z punktu widzenia logistyki, żeby to było najprostsze. Natomiast jeżeli jesteśmy drobnymi ciułaczami, nie obawiam się użyć tego słowa, tak jak ja, to znaczy osobami, które kupują sobie małe porcje srebra raz na, w miarę regularnie, po to, żeby ten zbiór swój powiększać, no to śmiem twierdzić, że jednak warto jest i można używać właśnie tego określenia spot w stosunku do monet, czy to P R L mapki, czy innych monet obiegowych. No bo jak, tak jak Wam już wspomniałem dzisiaj, półtorej roku, czy też więcej już ten rynek obserwuję, no i nie ma co ukrywać, że ceny monet typu mapka są wyznaczane bezpośrednio przez cenę spot, więc nie ma się co przed tym tutaj bronić. Mamy mapkę, jej wartość będzie taka jaka, jak w przeliczeniu na zawartość czystego srebra, czyli mniej więcej dziewięć gramów mamy. No i tyle ta mapka jest warta i to się tyczy również innych monet. I póki co w przypadku takich monet właśnie obiegowych, no ja nie znalazłem innego lepszego sposobu określania ich wartości. No widzę, że wszyscy trzymają się tylko i wyłącznie ceny spot. Jeżeli patrzymy sobie na ogłoszenia, patrzymy sobie gdzieś, nie wiem, na aukcję, bardzo często podawana jest waga tej monety, podawana jest próba po to, żeby można było sobie wyliczyć, ile tego srebra w tej monecie mamy. No i odnieść to bezpośrednio do ceny spot. No więc tak jak powiedziałem na początku, nie zgodzę się z tym komentarzem, że w przypadku właśnie takich drobnych zakupów nie można mówić o cenie spot. Moim zdaniem można. I teraz słuchajcie, moje podejście jeszcze do monet obiegowych, bo Widzicie sami, że ostatnio sporo pojawiło się filmów, mówiąc, w których pokazuję właśnie monety obiegowe. Mówię o tym, że monety bulionowe są za drogie i tutaj, żebyście mnie dobrze zrozumieli, a wcale nie twierdzę, że monety bulionowe to jest coś złego i nie warto tego kupować. Nie, nie, wręcz przeciwnie. Uważam, że monety bulionowe to jest najlepsza forma inwestycji, jeżeli mówi, rozmawiamy o inwestowaniu w srebro. Jeżeli ktoś chce kupować monety tylko ze względu na zainteresowanie ulokowaniem swoich oszczędności w srebro, to monety bulionowe są najlepszym rozwiązaniem. Natomiast no, druga kwestia to jest kwestia ceny. No słuchajcie, jeżeli rok temu normą było, że można było monetę bulionową kupić za spot plus dwadzieścia procent, sprzedać za spot plus pięć procent, a dzisiaj te monety kupujemy za spot plus trzydzieści procent. Zadajmy sobie pytanie, co w momencie, gdy cała sytuacja na rynku tutaj spowodowana pandemią się uspokoi i wrócimy do względnej normalności. Zainteresowanie metalami szlachetnymi na pewno spadnie. Obecnie ze względu na grożący nam potencjalnie kryzys jest ono wysokie. O metalach dużo się mówi. Natomiast jeżeli to zainteresowanie spadnie, śmiem twierdzić, że dealerzy również obniżą swoje marże, producenci również obniżą swoje marże i ten spot może nam wrócić gdzieś do tych poziomów z przed pandemii. Nawet jeżeli cena srebra pozostałaby bez zmian, no to kupując dzisiaj z premium rzędu trzydzieści do czterdziestu procent, no to będę sporo stratny. To jest moje podejście. To jest moje podejście, tak jak Wam powiedziałem na początku, nie neguję monet bulionowych. Mam i powiem, że regularnie małymi porcjami dokupuję. Natomiast zawsze mam z tyłu głowy cenę, w której ten zakup realizuję. Dobrze, słuchajcie, dzisiaj trochę przydługawo, natomiast powiem szczerze, bardzo fajna okolica, fajnie się idzie, można fajnie pogadać. Jeszcze raz Wam pokażę, jakie fajne widoczki tutaj mamy i kończymy na dzisiaj. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was do podzielenia się ze mną Waszym zdaniem na temat właśnie monet srebrnych, czy to bulionowych, czy obiegowych. Powiedzcie mi proszę, czy dla Was również tym kluczowym aspektem jest cena w przypadku zakupu monet w takim charakterze czysto inwestycyjnym, czy może raczej patrzycie na to, że jednak bulion to bulion i ze względu na rozpoznawalność i wszystkie inne zalety warto dopłacić troszeczkę więcej i mieć zamiast mapki na przykład, zamiast trzech mapek mieć jednego kangura czy też liść klonowy. Jestem ciekawy waszego zdania. Pamiętajcie również o subskrypcji. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, teraz można kliknąć przycisk subskrybuj.
Nie ominą Was kolejne materiały, które dla Was przygotowuję. Słuchajcie, to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Dzięki, cześć i do zobaczenia w kolejnym materiale.